Dobry wieczór, witamy kolejnego uczestnika na naszym wyzwaniu. Standardowo ode mnie, skąd pan do nas przyjechał, skąd pomysł na wzięcie udziału w wyzwaniu, jakieś doświadczenie z ostrym jedzeniem?
Przyjechałem z Krakowa. Pomysł znajomy rzucił. E, jak mówił, że znalazł najostrzejszą pizzę w mieście kiedyś.
Mhm.
No i postanowiłem jej spróbować i się wcale taka ostra nie okazała. I się później wykręcam.
Okej, czyli rozumiem, że lecimy poziom wyżej i chce pan spróbować u nas. No zobaczymy, a jakie najostrzejsze dania pan jadł? Jakieś pap- konkretne papryczki?
W zasadzie wszystko, co mi w ręce wpadło, ale
Okej. To zobaczymy, czy wystarczy przy tej pizzy.
aż tak, żeby...
<laughs> Się okaże, za chwileczkę już.
Mam, mam nadzieję trafić w końcu na coś, co mi da radę.
O, no to mam nadzieję, że uda nam się trafić w te gusta wygórowane. Dobra, pizza za momencik będzie. No szybciej dziecko mi śpi, je czy nie. <laughs> Za chwileczkę, chwileczkę. O. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku na transmisji, bo tutaj ktoś napisał, że bez dźwięku, ale chyba jest ok. Jeden kawałek. <laughs> Od razu zrobimy ankietę na czacie. Eee, ile?
Ok, mamy pizzę, więc ja odliczam pięć minut. Jako że mamy chwilę czasu, to chciałem też oficjalnie ogłosić, jako że już y, parę dni temu zaczęliśmy to ogłaszać na naszych social mediach. Otwieramy się w Łodzi, udało nam się w tym roku jeszcze tego dokonać. Adres to jest y, ulica P O W siedemnaście Polskiej Organizacji Wojskowej. Otwieramy się dwudziestego siódmego grudnia o godzinie trzynastej, więc zapraszamy serdecznie. Mamy nadzieję, że będzie ostro, smacznie i liczymy na, na Was, że przy, przybędziecie i będziecie nas wspierać w tej naprawdę fajnej chwili. Czy w Łodzi będą wyzwania? Jeżeli tak, to od kiedy? Na pewno będą wyzwania, a od kiedy, no to jeszcze ciężko mi powiedzieć. Na razie chcemy się otworzyć, ale myślę, że kwestia miesiąca, dwóch po otwarciu i uda się nam dograć wyzwanie tam.
Mogę pomóc? Tak.
Ale na pewno będą, więc to, to mogę od razu potwierdzić.
Wcześniej tygodni mam wyjazd na półtorej godziny, ale skoro jest nawet wyjazdy ad hoc, to ja myślę tak, że bezpieczniej yy,
<laughs> Zaraz dodaję odporności, będą trzy kawałki.
Coraz bardziej mi się podoba opinia czatu.
to półtorej godziny.
Oni zawsze dopingują po swojemu.
Ja rozumiem, jeśli się tam uda z czymś połączyć, to jak najbardziej wcześniej.
Pozdrawiam Kraków, dzięki za sosy.
Ja panu niestety nie chcę obiecać.
Na razie trenuję na Skorpionie, ale liznąłem Toxic, zbyt hardkorowy dla mnie. No, wszystko w swoim czasie.
Tylko realizujemy y, zamówienia po kolei.
Jeszcze pomiędzy jest Taste the Hell, więc nie musisz nutki przeskakiwać od razu na Toxika.
Zgodnie z czasem, tak jak przychodzą.
Pozdrawiamy, panie Dawidzie.
Zobaczymy, czy uda się wcześniej. No nie chcę panu obiecać, tak jak mówię.
Tutaj widzowie proszą, że, znaczy proszą, mówią, że pan nie wachluje, bo to jest to, że po to jest ta karta, to jest ta metoda, żeby pizza trochę wystygła.
A, a życzenie czatu nakazem.
Mamy jeszcze trzy minuty. <laughs> Ok, mamy jeszcze trzy minutki niecałe do końca tej pierwszej fazy. W Zamościu jaki rekord? W Zamościu jest dokładnie ten sam rekord co u nas. Chcielibyśmy, chcieliśmy, żeby pizza po prostu i ogólnie wyzwanie było takie samo w całej Polsce, więc nie robiliśmy osobno rekordów. Żeby ktoś nie przyjeżdżał specjalnie do Krakowa, żeby pobić rekord, bo w Zamościu jest powiedzmy tam większy, mniejszy. Ma być wszędzie dokładnie to samo i tego się trzymamy. W Łodzi będzie tak samo, więc rekord będzie ogólnopolski. <laughs> Dzisiaj jest trochę zimno, jakby się położył na chodniku, to dajcie mu jakiś koc. Może nie będzie tak źle. Panie Sport Expert, jeżeli chodzi o zapis na wyzwanie, zapisuje się przez stronę internetową, tam trzeba zrobić przelew na nasze konto, zadatek. I jeżeli by się tam coś wydarzyło, no to prosimy o kontakt, nie ma problemu ze zwrotem tego, ewentualnie przesunięciem terminu.
Mamy jeszcze minutę i pięćdziesiąt sekund. Wszystkie informacje co do zapisu są na naszej stronie internetowej. Nie, pan nie może wynieść pizzy na pole na pięć minut.
Wystygłaby.
Musi wystygnąć niestety tutaj na kamerze, bo później by było, że jest inna pizza, podmieniliśmy. Wszystko musi niestety być tutaj w obrębie kadru. Po co są rękawice do jedzenia pizzy?
Tylko proszę podejść
Generalnie, jeżeli chodzi o jedzenie tak ostrej pizzy i ogólnie ostrego jedzenia, rękawiczki są raczej wskazane.
dam panu
Łatwiej jest na pewno domyć ręce, ściągnąć rękawiczki, po prostu domyć ręce, niż później, powiedzmy, szorować je bardzo dokładnie. Czy zjedzenie tego jest niebezpieczne dla zdrowia? Nie jest niebezpieczne dla zdrowia, ale uczestnicy, którzy tak przychodzą, podpisują oświadczenie o stanie zdrowotnym. Czy mieliśmy kiedyś tak, że ktoś zjadł, ale nie nagrywaliśmy tego jeszcze? Nie mieliśmy takiej sytuacji, jedynie był u nas Dzień Dobry T V N, który co prawda nie zjadł naszej pizzy całej. Zjedli tam dosłownie chyba tam koło pół kawałka, ale wszystko można znaleźć na internecie. Ok, mamy jeszcze dziesięć sekund, będziemy zaczynać. Mam nadzieję, że się uda spełnić <laughs> życzenie.
Zobaczymy. Ja dam radę.
Ok, w takim razie ja zaczynam odliczanie trzydziestu minut.
Ja...
Życzę powodzenia i przede wszystkim smacznego. Yy, słyszałem, że macie pizzę ruletkę. Jeżeli chodzi o ruletkę, to ona się tyczy konkretnych pizz. Jest to jeden kawałek z naszym sosem dwa miliony ostrości skali Scoville'a, dwa miliony, więc można to zamówić. Jest idealne na jakieś takie piątkowe wieczory, na imprezy, spotkanie z znajomymi, żeby się spróbować. Wszystkie informacje są na naszej stronie internetowej. Standardowo po pierwszym kawałku albo w okolicy zapytam o wrażenia. Jakie dziś składniki ma pizza podana? Dzisiaj są standardowe składniki. Pan nic nie wymieniał.
Z tego wszystkiego zapomniałem zakończyć ankietę. Tam już się zaczynało na dwa kawałki przeskakiwać. Szczególnie, że już prawie jeden mamy za sobą, więc na razie uznajmy w ankiecie, że był jeden. Jest ostro. Widzę, że na razie jest na spokojnie.
Dobrze jest.
Pan się nie poddaje, mamy pierwszy kawałek za nami. Przypomnę dla tych, którzy nie byli od początku, udało nam się dopiąć Łódź, więc dwudziestego siódmego grudnia zapraszamy do naszego lokalu w Łodzi, ulica P O W siedemnaście. O godzinie trzynastej jest oficjalne otwarcie. Ile milionów ostrości mają wasze sosy? Chodzi o te trzy sosy, co są do kupienia. Jeżeli chodzi o te, co są na stole, to mają y, około miliona, półtora i dwa miliony w kolejności. Pizza ma około pięć milionów y, w skali Scoville'a. Kiedy startuje lokal w Szczecinie? Jeszcze o Szczecinie nie myśleliśmy, ale kto wie, może się uda w następnym roku. W tym już będzie, myślę, ciężko. Mamy prawie trzy minuty za nami i prawie drugi kawałek. Bardzo byśmy chcieli w Warszawie się otworzyć. Kto wie, stawiamy wszystko na, na następny rok. Na pewno będziemy informować, jeżeli coś się uda nam dograć. Co oglądam live'a, to mam ślinotok. Ja już troszeczkę mniej, bo już próbowałem tej pizzy, <laughs> więc raczej nie polecam słabym takim jak ja. Pozdrowimy Kacperek oczywiście. Zachęcamy oczywiście do otwarcia franczyzy w swoim mieście. Wszelkie informacje są na naszej stronie internetowej, można się też z nami skontaktować. Czy dużo wolnych terminów mamy w najbliższym czasie na wyzwanie? Jeżeli chodzi o Kraków, to czwartek jest cały zajęty, mamy dwa wyzwania w czwartek. Jedynie pozostaje nam Zamość, z tego co pamiętam, dwa, dwa wyzwania są wtedy, w sensie wolne od terminy. Wszystko jest na naszej stronie w terminarzu.
Mamy dwa kawałki.
I myślę, na tym zakończymy.
Na pewno? Dopóki pan się nie napije mleka, to, to możemy kontynuować.
Pozostałym nie dam rady.
Czy jest to najostrzejsze, co pan zjadł? Bo tego jestem ciekawy.
Porównywalne z najmocniejszymi paprykami.
Okej, czyli nie udało nam się jeszcze tej takiej górnej granicy dosięgnąć, ale dobrze, w takim razie dziękuję panu bardzo. Jeszcze raz zapraszamy do Łodzi i co mogę więcej powiedzieć, widzimy się w czwartek na następnych wyzwaniach. Do zobaczenia.